Przez cztery dni nie wyjechałem z działki. Sąsiad mi pieczywo kupuje. Syn wczoraj mnie też z zakupami, to zatrzymał się przy ulicy Puławskiej czterysta metrów, no bo bez sensu było wjeżdżać. Widzieliście panowie, gdzie się samochody zatrzymują. A ja jestem od, od piątku, od czwartku uziemiony.
Ja po prostu mu, musiałam zamknąć sklep po prostu na, na siłę, że po prostu no, no co zrobię? Dzwonią, odmawiają mi po prostu przywóz po prostu towaru, bo po prostu na drogi. Boją się po prostu o zniszczone samochody dla, dla firm.
Firma, która buduje kanalizację we wsi Tomice, zaczęła jednocześnie ze wszystkich stron budować, nie kończąc żadnego odcinka, co teraz dało nam się bardzo, bardzo mocno odczuć, zamykając nasz tej wsi. Ludzie, którzy jechali do pracy na drugą zmianę bądź do lekarza, nie byli w stanie po prostu wyjechać z naszej wsi.
Rozmawiałam, nie, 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 nie znam nazwiska pani, która, która stwierdziła z gminy, że ona była w sobotę, przejechała się tędy i samochodem terenowym się da.
Żadnych dojazdów nie mamy, żadnego, jeśli chodzi o jakieśkolwiek pogotowie czy straż pożarna, po prostu jesteśmy odcięci od świata.
W czwartek muszę z, z żoną jechać do, do, do szpitala. Nie mam pojęcia, w jaki sposób ja to zrobię.
U mnie w domu jest dwoje dzieci niepełnosprawnych, dla których gmina udostępnia busik, do którego ja wędruję pieszo kilometr, bo on nie jest w stanie do mnie przyjechać. A w tym tygodniu dzieci są w domu, w ogóle nie wyjechały. Położenie kanalizacji wymaga rozkopania ulic, to jest naturalne, ale dlaczego one wszystkie trzy muszą być rozkopane w tym samym czasie i pozostawione w tym stanie do roztopów, to jest zupełnie niezrozumiałe.
Ta inwestycja właściwie jest prowadzona na prawie sześciu kilometrach dróg. Natomiast zakres robót, technologia wymagała tego, żeby elementy były, były, stanowiły pewną całość, w związku z tym należało to rozpocząć od strony technicznej na kilku odcinkach dróg. Droga zostanie w ten sposób udrożniona, żeby mieszkańcy mieli pełną przejezdność.